Cześć, zapraszam na odcinek o kluczowej pielęgnacji pomidorów we wrześniu. Wrzesień to jest jeszcze taki miesiąc, kiedy wiele z nas ma pomidory zarówno w szklarniach czy tunelach, jak i w gruncie. Warto wiedzieć, co teraz z tymi pomidorami robić, żeby one mogły nas cieszyć jak najdłużej, żeby wszystkie dojrzały, wybarwiły się, żeby były soczyste, smaczne, słodkie. Zapraszam. Wrzesień jest miesiącem przełomowym. Pomidory teraz tak naprawdę wchodzą w taką końcową fazę owocowania. O ile pierwsze pomidory zazwyczaj w naszych uprawach pojawiają się gdzieś w lipcu, w sierpniu te pomidory się rozkręcają, to tak naprawdę taki największy rzut, przynajmniej w moich okolicach, zawsze jest we wrześniu. I podejrzewam, że u Was również to właśnie wrzesień jest tym miesiącem takiego najbardziej intensywnego owocowania. I to właśnie teraz ta pielęgnacja, którą zastosujemy, wszystkie te zabiegi, mają ogromny wpływ na to, czy ta uprawa szybko się zakończy, czy też będziemy mogli przedłużyć ją jak najbardziej. <clears throat> A wiadomo, każdemu z nas zależy na tym, żeby się cieszyć owocami jak najdłużej. Dni są teraz krótsze, noce są coraz chłodniejsze, wzrasta wilgotność, pojawiają się nieuchronne nocne, poranne mgły i to niestety nie działa dobrze na nasze pomidory, a szczególnie te, które są w nieosłoniętym gruncie. Warto teraz zmniejszyć podlewanie. Zmniejszamy częstotliwość podlewania, o ile w momencie, kiedy pomidory, owoce nabierały tak intensywnie na masie, to podlewanie było bardzo ważne, bo wiadomo, musiały budować swoje tkanki. O tyle teraz, kiedy właśnie ta wilgotność powietrza wzrasta, warto zmniejszyć tą częstotliwość podlewania i też ilość. Szczególnie też dlatego, że właśnie pomidory w tym momencie, kiedy one się wybarwiają, nie potrzebują już tak bardzo dużo wody, jak wtedy, kiedy intensywnie wzrastały.
Krótka przerwa reklamowa. Link do kubków ogrodniczki i ogrodnika macie w opisie filmu pod spodem.
Polecam podlewanie rano, bo jeżeli zmoczycie liście, to one zdążą przez dzień po prostu wyschnąć, a wieczorem ta woda może przez cały czas na nich zalegać, można to tak powiedzieć, i będzie to generowało presję chorób grzybowych. Unikajcie nadal podlewania liści, skupcie się na tym, żeby ta woda trafiała po prostu bezpośrednio do gleby. Jeżeli uprawiacie pomidory w tunelu albo w szklarni, to koniecznie zadbajcie o dobrą wentylację, bo teraz wilgoć jest naprawdę numerem jeden, jeżeli chodzi o wrogów w naszych uprawach pomidorów. Warto przez cały czas trzymać te okna i drzwi otwarte, tak na przestrzał, żeby to powietrze mogło po prostu tam cyrkulować, żeby ono nie stało, żeby ta wilgotność tam nie zalegała.
Żeby zwiększyć ten przewiew w pomidorach, usuwajcie też dolne liście, szczególnie te liście, które dotykają ziemi. To usuwanie jest ważne z dwóch powodów. Po pierwsze, usunięcie liści od dołu sprawi, że właśnie pomidory nam będą mogły się tak przewentylować, powiedzmy. One dostaną oddechu, czyli to powietrze będzie mogło sobie tam swobodnie krążyć między tymi krzakami. A druga sprawa jest taka, że usunięcie tych liści po prostu pozwoli nam w pewnym zakresie przyspieszyć proces dojrzewania owoców, dlatego że roślina nie będzie skupiała tak jakby swojej energii na tym, żeby utrzymywać masę zieloną. Im tej masy zielonej jest mniej, tym potencjalnie więcej energii jest w stanie pomidor zainwestować w to, żeby dojrzewały po prostu owoce. I teraz tak, warto też obcinać pędy boczne, czyli te wilki, bądź je wyłamywać, ułamywać, obcinać nowe kwiaty i oczywiście, jeżeli jeszcze nie ogłowiliście pomidorów, nie usunęliście stożków wzrostu, to jest to już ostatni moment, żeby to zrobić, żeby dać jakikolwiek impuls, bodziec tym pomidorom do tego, żeby one mogły właśnie znowu zainwestować więcej energii w to, żeby szybciej dojrzewały owoce. Ogławianie pomidorów najlepiej wykonywać tak w połowie sierpnia, wtedy ta metoda jest taka optymalna, ona daje najlepsze efekty, ale wiadomo, jeżeli nie zrobiliście tego wtedy, to zróbcie to teraz. Lepiej późno niż wcale. Dzięki ogłowieniu pomidor skupi się bardziej na tym, żeby tworzyć to, żeby te nasze owoce były po prostu słodkie i dojrzałe, a nie na tym, żeby budować masę zieloną. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby ten zabieg wykonywać ostrym, zdezynfekowanym narzędziem, żeby po prostu z pomidora na pomidora nie przenieść choroby, a przede wszystkim zarazy ziemniaczanej, jeżeli takowa u Was występuje. Co do ochrony przed chłodem. Niestety, teraz na temperatury nie mamy już wpływu, a musimy wiedzieć, że pomidory są wrażliwe na takie spadki temperatury poniżej 5 stopni Celsjusza. To jest taka graniczna wartość, przy której one, można powiedzieć, czują się jeszcze jako tako dobrze. Jeżeli będą przygruntowe przymrozki, no to przez te pierwsze dni w tunelu czy w szklarni zazwyczaj pomidorom nic nie grozi, bo tamta ziemia jest nagrzana i ona to ciepło oddaje po prostu i taki chwilowy, niewielki przymrozek nie powinien pomidorów uszkodzić. Ale jeżeli szklarnia lub tunel stoi w takim miejscu, które jest naprawdę eksponowane na takie podmuchy tego mrozu, takie zastoiska wręcz mrozowe, Wtedy nawet krótkotrwały przymrozek może po prostu całkowicie uszkodzić te pomidory i one już nie odbiją, bo o ile takie uszkodzone mrozem, przymrozkiem pomidory są w stanie odbić wiosną, większość odmian sobie poradzi, o tyle o tej porze roku no to już jest absolutnie raz, że niemożliwe, dwa, że nie przyniesie żadnego efektu. Niestety będziemy musieli zebrać takie podmrożone lekko pomidory i od razu je wykorzystać, a warto też pamiętać o tym, że one nie będą miały już takiego smaku, jaki mają pomidory, które są cały czas hodowane w cieple. Szkoły są dwie. Jedni mówią, żeby zamykać teraz tunele foliowe i szklarnie na noc, żeby ograniczyć właśnie dostęp tego potencjalnego przymrozku, ale ja jestem jednak za tą szkołą, która mówi, żeby trzymać nadal wszystko otwarte na przestrzał, bo to zamknięcie być może uchroni te pomidory przed tą niską temperaturą, ale jest bardzo duże ryzyko, że spowoduje momentalny atak zarazy ziemniaczanej i rozwój po prostu patogenów, które sprawią, że pomidory padną nie od tego potencjalnego przymrozku, który być może się pojawi, być może nie, a właśnie od tego, że zaatakuje je choroba i w tym momencie to już jest zbyt późno, żeby ratować te uprawy opryskiem, no bo naprawdę ten sezon zbliża się ku końcowi i teraz warto już tylko i wyłącznie w zasadzie naturalnymi metodami próbować jakoś przedłużyć życie tym pomidorom. Oczywiście możecie przykrywać je agrowłókniną, ale to jest dużo pracy, też wydatek na koniec sezonu, jeśli trzeba będzie ją kupić, a efekt może być też no naprawdę marny. Jeśli macie 2 czy 3 krzaki albo coś w doniczkach, na balkonie, na tarasie, ok, ale jeżeli tych roślin jest więcej, to nie jest już ten najlepszy pomysł, bo no, efekt osiągnięty dzięki temu przykrywaniu po prostu to gra nie warta świeczki zazwyczaj. Jeżeli chodzi o nawożenie, jakąś stymulację na tym etapie, w tym momencie już absolutnie nie nawozimy pomidorów nawozami azotowymi i jeżeli mają problem z wybarwianiem się, czyli na przykład widzimy, że nierównomiernie się wybarwiają, ta podstawa owocu jest czerwona, a tutaj tuż przy piętce jest zielone i nie jest to cecha odmianowa, warto dodać nawozu z potasem, fosforem albo popiołu drzewnego. Popiół wspiera takie dojrzewanie owoców, poprawia też odporność rośliny, ale w przypadku popiołu nie oczekujmy jakichś spektakularnych efektów i nie oczekujmy też szybkich efektów. Zdecydowanie lepiej popiół działa, jeżeli nawieziemy nim glebę wcześniej przed uprawą albo przynajmniej tak w połowie tego okresu wegetacyjnego pomidorów.
Przyspieszanie dojrzewania. Warto zbierać. Jeżeli chcecie, żeby jak najszybciej te pomidory dojrzały, to zbierajcie te, które już tak zapalają się. To jest taka nazwa na to, że pomidor się czerwieni, on się zapala. Jeżeli już się zapala, zaczyna się rumienić, warto go zebrać, położyć na przykład w kartonowym pudełku razem z jabłkiem, które wydziela etylen. To jest taki składnik, który naturalnie przyspiesza dojrzewanie nie tylko pomidorów, ale też innych warzyw, owoców. I dzięki temu, że odciążymy ten krzak, właśnie zrywając te rumieniące się pomidory, to te pozostałe będą nam dojrzewały szybciej. Jeżeli mamy jakieś małe pomidorki już na samej górze, niedojrzałe, zielone i jeszcze w ogóle nawet nie w połowie wielkości, jaką powinny docelowo osiągnąć, lepiej całkowicie je odciąć albo urwać, bo prawdopodobnie one już nie zdążą dojrzeć. Z taką uwagą, że nie dotyczy to pomidorków koktajlowych, które rosną bardzo szybko i są takie odmiany, które naprawdę czasami nawet do końca października przy sprzyjającej pogodzie są w stanie owocować i ja takich pomidorów nigdy nie zrywam, po prostu wcześniej, nie ogławiam też wcześniej, no bo ja wiem, że one mają potencjał do tego, żeby sobie jeszcze poradzić, nawet jak są bardzo niskie temperatury. Warto też pamiętać, że niektóre odmiany, takie późne, na przykład malinowy olbrzym, owocują nawet do przymrozków, więc w ich przypadku też nie trzeba tych pomidorów zrywać zbyt szybko, bo one sobie jeszcze w takich niższych temperaturach poradzą. Słuchajcie, wrzesień to czas jest takich strategicznych decyzji, jeżeli chodzi o pomidory. Warto ograniczyć podlewanie, przyciąć, zrywać, jeżeli się da, wentylować cały czas te uprawy, no i czekać na efekty. Dajcie znać, jak tam Wasze uprawy w tym roku, czy pomidory się udały, czy sezon był ciężki i do usłyszenia następnym razem.